Cześć, witajcie dzisiaj. Dziś zaprezentuję Wam serię komiksów, yy, które jeśli widzicie, yy, jak dla mnie trochę takie nietypowe, no ale tutaj też oczywiście znowu wywo- wywołuję do tablicy fanów yy, wydawnictwa Komiks Fantastyka, który, którzy na pewno czytali, jeśli oczywiście zbierali te, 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 te wydawnictwo, yy, dwa, dwa albumy poszczególne właściwie, które są zamieszczone w tym. Oczywiście, jak widzicie, jest to RORK, nie jest to oczywiście polski komiks. Rysował go frankofoński Andreas. Także tutaj jeszcze, tutaj jeszcze dołączę taką rzecz, że nie będę specjalnie komentował tego komiksu, bo dla mnie on jest taki, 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 czytając w sumie całość, dziwny i niedziwny. No tak, no, bo w sumie nie, nie wiem, jak się na, na tym, nad tym się po prostu roz, roztrząsnąć. Lektura, lektura nie była zbyt łatwa dla mnie, jak dla mnie, te, te, tego komiksu, ale, ale ogólnie oceniam go, oceniam jako całość bardzo pozytywnie. Także moi drodzy, zapraszam, zapraszam na dzisiejszy seans. I już zaczynam prezentację. Tu jest, odkładam tą drugi. I zabieramy się za tą pierwszy. Ciężkie bydle. RORK, księga pierwsza. Bardzo proszę. Tutaj wydawnictwem jest akurat Kurz. No i akurat w moim przypadku jeszcze było tak, że gdy dostałem, o chyba nawet widać, być może nawet widać, jest przy przesyłce, bo nie, nie kupowałem tego bezpośrednio u wydawcy, ale znalazłem gdzieś go tam w innym sklepie internetowym, no i niestety, ale przy przesyłce, chociaż bo przesyłka była dobrze zapakowana, więc prawdopodobnie chodzi tu być może o przechowywanie. No tutaj niestety dostał strzała. No, także i tak, i tak to wychodzi, niestety. No ale dobrze, bierzemy się za lekturę. Za prezentację, przepraszam, lekturę. Już nie będę czytał tego komiksu. Twarda oprawa oczywiście. Mm, album zawiera gdzieś około dwieście siedemdziesiąt stron. Także bardzo proszę. Tutaj raczej będę też oczywiście losowo przy, przy, przerzuca, przezu, przerzucał strony, przepraszam. Nie wiem, co mi się dzisiaj dzieje. Troszkę odbije mi się tu światełko z mojej lampy. No wstępnie jak mogę, mogę wam pokazać. Ciekawe. Pamięta ktoś jeszcze z was tą postać?
Zaprezentuję Wam tutaj pewną ciekawostkę. No, ale ja przypuszczam, że raczej, raczej nie, nie będziecie mieli problemu z tym, z tym problemu, żeby, żeby, żeby rozpoznać po tym, co Wam za, za chwilę pokażę. Chodzi dokładnie o te dwa albumy. O te dwa zeszyty komiksowe wyda wydawane, wydawane w Polsce. Tutaj taki delikatny przedsmak. Także tu pozwólcie, że właśnie jest właśnie RORK w Polsce. O, proszę bardzo. Jako pierwszy RORK fragmenty. No i drugi przejścia. Jako tako potem, potem utraciłem kontakt z samym tym wydawnictwem Kontakt. Nie kupowałem po prostu, więc nawet nie wiem, czy wychodziły dalsze oczywiście, oczywiście dalsze, dalsze wydania tych komiksów w Polsce. Wiem, że jakieś tam wydawnictwa się pojawiały, ale czy w samym komiksie Fantastyce już coś potem dalej było? Nie wiem. Tutaj właśnie, tutaj właśnie jest to koło, które było wydane właśnie w przejściach. Nie, przepraszam, to były fragmenty, ale to zaraz sobie to skorygujemy. Zaraz to sobie skorygujemy. Nie, fragmenty. Dobrze powiedziałem. Źle powiedziałem. Dobrze, zaczynamy. I powiem tak, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o styl graficzny, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba, jest bardzo fajny. Dosyć specyficznie rysowany, ale to, to jest akurat specyfika tego akurat rysownika. Przynajmniej jeśli chodzi o te, o te dwie księgi. Tu jest tak zwany album zerowy. No też powiem tak, że, że, że fabularnie, fabularnie troszeczkę mi się miesza. Przemieszało mi się to, nie będę tego ukrywał. Także tutaj, tutaj tak mówię, no wybaczcie, ale, ale, ale mm, nie będę raczej tutaj, nie będę tutaj raczej komentował tego z, zbytnio. Może, może poza tym, które, tymi, które, które akurat możecie znać. A jeśli nie znaliście jeszcze tego komiksu, a je, będzie jeszcze gdzieś dostępny, no powiem tak, polecam. Szczerze polecam, bo to jest kawał fajnej, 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 fajnej opowieści. Także proszę bardzo, to jest jeszcze ta księga zerowa. Co ciekawe też kolejność rysowania, z tego co się zorientowałem, też jest różna. To jest jeden z, z nowszych albumów na przykład. I za to po tym, jeśli chodzi o album już yy, Przejścia i Fragmenty, są to starsze już rysunki. Starsze albumy.
Także cholera, kurczę. Tak to wygląda. Zobaczcie to sobie. I to nie obeszło się tutaj bez potężnej ilości dodatków, także przyznam, bardzo ładnie wydany album. Jest to oczywiście oparte na oryginalnym integralu yy, zagranicznym. Wiadomka, że, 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 że zostało to przetłumaczone na polski. No i zaczynamy w fragmenty. Czyli ten komiks, który właściwie powinniście znać. Jeszcze dodatkowo. Dodatkowe grafiki. Oczywiście być może nie będę wam wszystkim pokazywał. No i tutaj się zaczyna właśnie to przyjście Rorka do domu, w którym jest cała masa kurzu. Jak się to skończy, no to tu jest tak zwany krytyczny punkt, gdzie ujawniają się już pewne siły. Tutaj pierwsza przygoda z plamą. I tutaj jest właściwie, można by powiedzieć, druga przygoda z plamą, chociaż jeszcze Rork o tym tutaj nie wiedział, czyli Low Wally, która potem w późniejszych też komiksach ona się też przewija. Czyli taki łowca tajemnic, że tak to może ujmę, z naszego Rorka. Oczywiście ciąg, ciąg dalszy perypetii. No i tutaj mamy drugi właśnie zaprezentowanych, zaprezentowanych tych albumów wtedy w Polsce. Oczywiście nie, nie obyło się bez galerii. No ja powiem tak, album jest bardzo ładnie wydany. Nie wiem, czy tutaj, czy to jest forma taka, która była w integralu właśnie w tym, w tym, w tym frankofońskim. No bo wiadomo, nie mam z nim do czynienia, ale jest, kolorystycznie jest bardzo ładny. Przyznaję, że jest bardzo ładny. Tutaj młody Rork. Pierwszy też będzie z tych właśnie z postacią Farasa. Potem się, co się potem okazuje. No być może już to nawet ominąłem, ale, ale może i nie. A jeśli nie, no to Tak troszeczkę inaczej jest to rysowane. Jeśli mi się uda natrafić na takie plansze, no to jestem zdziwiony po prostu, bodajże to jest chyba cmentarzysko Krypt, czy jakoś tak się to nazywało? Gdzie jest pokazany jeden rysunek praktycznie na całe dwie stronice. No to jest końcówka przejść. Praktycznie sama końcówka przejść. Mamy teraz zapomniani. Także tu wam też nie będę oczywiście zbyt wiele, tu już akurat zamknę się, będę, będę raczej się będę zamykał. Może tam troszeczkę swoich przemyśleń oczywiście powiem, ale raczej się zamknę. Widać zresztą, że komiks też już nieco jest inaczej rysowany. I moim zdaniem co album jest lepiej. O właśnie, cmentarzysko katedr. Fajnie takie poprzeplatane wstępniaki do albumów. Tu też takie bardzo fajne nawiązanie. Spróbuję, spróbuję trafić na te właśnie stronice. O proszę. Gdzie jest tak ładnie pokazany, co jest pokazane właśnie całe takie cmentarzysko. Ale tu już widać, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czy mi się uda tu natrafić. Mam nadzieję, że tak. Bo naprawdę robi to wrażenie. Proszę bardzo, to jest to. To jest właśnie co, to, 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 to co chciałem pokazać. No przepiękna, przepiękna taka ilustracja. No, no bardzo by było ładnie, gdyby to na przykład tutaj jeszcze było to połączone w całości, no ale z drugiej strony rozumiem, rozumiem zamysł wydawcy, żeby to się zbytnio nie sklejało, no ale to po prostu wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładnie to wygląda. Także... No powiem tak. Album gdzieś ma, ten pierwszy album ma gdzieś około dwieście siedemdziesiąt stron. Zawiera, zdaje się, pełne cztery historie, plus tam oczywiście, jak wspominałem, jest trochę dodatków. Widzę, autor lubi bawić się też światłem. No bardzo ładnie, bardzo ładnie wyglądają te, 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 te nocne cienie. Też bardzo ładnie wygląda tu takie te przejście takie. Super to wygląda po prostu. Styl oczywiście graficzny rysownika jest raczej nie do podrobienia, także Tak, będę robił takie ujęcie z nieco dalszego kadru. Mam nadzieję, że będzie w miarę to widać. No i tutaj zbliżamy się do końca pierwszego albumu, końca pierwszego integrala. Tak jest. No to troszeczkę ta ostatnia strona jest troszeczkę bardziej przyklejona do mm, już tej takiej, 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 no powiedzmy. I tu jeszcze na, na, we, na wewnętrznej stronie końcowej okładeczki jest taka grafika. Także proszę bardzo. No i tutaj okładka tylna. Zaprezentuję Wam też jeszcze oczywiście. Tak to wygląda. Cena okładkowa to jak widzicie tanie nie było. Niestety musiałem zapłacić pełną cenę. No ale z drugiej strony mieć to w swojej kolekcji, no, no ni w gruchy, ni, ni z gruchy, ni, ni z pietruchy. No i zacznijmy księgę numer dwa, czyli dokończenie. Oczywiście informacja jest jeszcze taka, że tutaj są, tutaj prawdopodobnie okładki są zbrane z któregoś tam, z któregoś tam numeru Tintina. Już nie, nie, nie będę robił researchu na, na, na tej chwili patrzał, która to była. Są też wersje z takimi tak zwanymi limitowanymi okładkami. No mi akurat nie udało się tego zakupić, bo już wiadomo, nigdzie, nigdzie nie było dostępne. Także, także brałem to. No tutaj takie te, tak jak było w tym, w tej, na tej pierwszej okładce są takie, takie, takie obramowania, gdzieś takie białe. Ja tam nie szczególnie też zwracam na, na to uwagę, nie jestem, nie jestem znowu jakimś tam, że tak powiem, szczególarzem, żeby sobie, żeby sobie zresztą, zresztą pokażę wam potem już, gdy zakończę, zakończę prezentację albumu numer dwa, to wam to już pokażę. Także zacznijmy. Grafika bardzo podobna do tej, która kończyła album pierwszy. Znowu nieco wstępniaka. Tutaj taka, można by tak powiedzieć, taka wryska. Ale oczywiście jest to grafika, do, normalna grafika w tym albumie. No i lecimy. No tutaj okładek, no raczej okładek tych komiksów nie będę wam nie będę wam tutaj oczywiście prezentował, bo to jest to, jest to, są, jest album ilustrowany tak bogato, tak bogato, oczywiście pomijając same komiksy, że mm, okładki moim zdaniem tak, okładki tylko stanowią taką naj, najsłabszą, może nie, nie najsłabszą, taką, jakby to ująć, taki dodatek, o, do tych grafik, które, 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 które znajdują się ogólnie, ogólnie w tych albumach.
Także proszę bardzo. Proszę bardzo, tu znowu taki, taki pełnostronicowy. Pro... Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Ja po prostu tak, ja uwielbiam te, te, te takie, takie wielkie, wielkie takie obrazy. Proszę, tu następny. Jest to naprawdę potężnie rysowane. No i tu już się zaczyna, że takie przejścia z takich wielkich do tych malutkich takich kadrów. No dla mnie, dla mnie to jest bomba, dla mnie to jest bomba. No tak jak mówię, no fabularnie jest to pogmatwane, mocno pogmatwane, jak dla mnie. Trzeba się, trzeba się nad nim trochę skupić i wysilić, że tak powiem, mózgownicę, żeby, żeby to połapać. Ale ogólnie komiks mi się bardzo podobał. Jako oczywiście cała, cała seria. Bo ja już nie wspominam o, o tamtych dwóch, które, które wam pokazywałem w tym, w pierwszym integralu. No jak się, jakby nie patrzeć, jest to niejako taka seria, dokończyłem, dokończyłem sobie dopiero w tych integralach. A też w sumie długo się zastanawiam, czy by go kupić, czy nie, no ale co mi tam. To już nieco przeskoczę. Że tak powiem, podróże w czasie i przestrzeni pana Rorka. Leo Valley. Oczywiście tutaj jeszcze miała inny przydomek. Jeśli przekręcam oczywiście wymową te mm, imiona, nazwiska, chociaż, chociaż tutaj jedynie padło te Lowali i, i, i RORK, to przepraszam. My English is so bad. No uwielbiam, uwielbiam. Ile tu jest tych takich, takich, takich smaczków, takich, takich momentów. Naprawdę przepiękne albumy. I szkoda, bo nie są one małe, nie są one małe, ale, ale szkoda, że nie, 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 nie pokuszono się takie wydanie. Mm, jeśli ktoś miał w ręku właśnie te, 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 te nie wiem, nowego Szninkla, mm, znaczy tego, te wydawnictwo Egmontu, to chodzi mi o wielkość, albo, albo nawet te Jansy, albo te nowe Torgale od, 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 od Hachette. O, w takim formacie pięknie by się to czytało. Naprawdę pięknie by się to czytało. Także nawiązań, smaczków Ogólnie przepiękne albumy. Naprawdę przepiękne albumy. Ja wkrótce go wezmę jeszcze raz sobie na warsztat, sobie na spokojniej to sobie w sumie przeczytam. Jeszcze raz, bo już go, już go dwa razy czytałem, ale po prostu no w pewnym czasie zacząłem właśnie, właśnie już też przy, przy właśnie czytaniu właśnie tej księgi, te, tego drugiego, tego drugiego albumu, no zacząłem się, bo zacząłem się gubić. Więc spróbuję go sobie tak jeszcze trzeci raz wziąć na już tak na spoko, bardzo spokojnie. Już nie mówię, żeby tam, żebym się tam śpieszył z czytaniem ich, bo już te albumy mm, mam już dobrych kilka miesięcy, o czym też już wspominałem w moich poprzednich filmikach. Także następny jest akurat okładka. Zejście. Proszę bardzo, znowu, no, akurat natrafiłem znowu na taki dwustronicowy kadr. No nie, to jest jedna stronica, to jest druga, chociaż te ślady mogą mylić. Te ślady mogą mylić. Także powiem też tak, że to jest no... Zwrotów akcji tu jest też co niemiara. Te światło troszeczkę mi się odbiło, ale to jest, ale to jest akurat też mm, kwestia tego światła, które mam akurat w domu o tej porze, jest wieczór. No i sam papier kredowy też nie ułatwia, ten błyszczący papier kredowy też mi tego nie ułatwia, ale mam nadzieję, że będzie jak w miarę, w miarę czytelnie. Też kolejna tajemnica do rozwikłania dla, dla Rorka. Dobiegamy powolutku już do końca. Do, do, do końca. Kurczę, ale jeszcze już ten album był kilka, kilkakrotnie otwierany, ale jeszcze ten zapach. Oj, jak, jak ja ten zapach uwielbiam. No i powolutku będziemy dochodzić do końca tego albumu.
Tego integrala. Także jeszcze nieco Wam tutaj pokażę. Jeszcze oczywiście szczegółów typu grzbiet. I o, też od razu powiem, że nie wiem, jak oni to zrobili, ale te, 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 te mimo że nie mają zbyt wiele stron, ale są ciężkie, jeśli chodzi tak wagowo. Obydwa. No to jest taki, taki format, nie wiem, takiego Kajka i Kokosza złotej kolekcji. Także nie jest, nie jest zbyt mały, ale no chciałoby się większy. Chciałoby się po prostu, żeby to było tak wydane w takim, mm, w takiej limitce, właśnie w, te, w powiększonym. To tutaj jeszcze widziałem gdzieś tam sugestię, żeby został ten album, żeby te, żeby, żeby te albumy były wydane właśnie w czerni i bieli. No, przyszcz strzelam, że zainteresowałbym się tym. Zainteresowałbym się tym, tym bardziej, że jest tu parę takich scen, którym naprawdę by się przydało tak, tak, tak. Hmm, takich, takich, takich. Brak kolorów, o tak, że, że tak to ujmę. Także kontynuujmy dalej. Nie wiem, czy to już za bardzo nie zaspoileruję końca, to bardziej, że to już ostatnia strona. Nie, dobra, zostawiam. Tak. Tak, tak, tak. O. Ten album ma gdzieś około dwieście czterdzieści stron, więc jest nieco cieńszy, ale to, to tam nie, nie ma żadnej ujmy. Nie wiem, czemu mi nieco tańsza cena, oczywiście, tylko nie wiem, co się stało, że nie łapie mi makro. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi właśnie, co z tym moim telefonem, przepraszam, trochę tam pykałem po nim. Także ten makro jest około za, za sto czterdzieści złotych. Tamten kosztował już prawie sto sześćdziesiąt, jeśli dobrze widzieliście. Tak. No i oczywiście okładka nawiązująca też stylistycznie do pierwszego integrala. Oczywiście inne są kadry na obrazkach. No, grzbieciki. Przepraszam bardzo.
Różnica jest tylko ta, że nie piszę na tym, że to jest księga pierwsza czy księga, księga druga, tylko macie, proszę bardzo, jeden i dwa. Stylistycznie, oj, coś mi się tu wydarzyło, nie wiem co. Być może też nie zwróciłem uwagi na to, że jak mi to przyszło od wydawnictwa. Od, ze sklepu internetowego, przepraszam. Bo to nie było, nie był sklep internetowy Kurca, tylko zupełnie inne. Gdzie jeszcze natrafiłem na jakieś tam ostatnie sztuki na szczęście, no ale tak jak mówię, no tu dostał strzała, tu widzę jest takie zagięcie, lekkie oderwanie, ale to nie jest moja wina. Bo raczej się staram z tymi albumami obchodzić ostrożnie, mimo wszystko. Także jeszcze raz Wam prezentuję. I to, tak jak powiedziałem, że kwestią, kwestią kontrowersyjną tych integrali właśnie są te okładki. Że Kurz wydał to w dwóch wersjach, no to jak mówię, no chciałem właśnie tą drugą, jedną, yy, te, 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 te drugie wersje tych okładek, bo to jak mi się wydaje troszeczkę lepiej to wyglądało. No ale wybrzydzał nie będę. Mam te, dostałem te. Zawartość właściwie chyba jest ta sama. Tam chyba raczej różnic większych nie będzie. Cenowo chyba też tak samo było. No. Także moi drodzy, mam nadzieję, że zachęciłem Was do, do odświeżenia sobie e, tych komiksów lub też ewentualnie tych, którzy nie czytali jeszcze, do, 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 do zakupu ich, bo naprawdę warto. Także tymi słowami kończę już ten odcinek, także trzymajcie się, moi mili, cześć.